Cześć, czas rozpocząć kolejny dzień. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Bardzo dużo zapytań mam odnośnie pompy, której używam właśnie do nawodnienia, czy daje radę i tak dalej. A więc już Wam demonstruję. Na początek to może powiem, jaka to pompa. To jest pompa AJ50. Ja używam ją od 2017 roku, od maja 29 dokładnie, czyli no już troszeczkę jest użytkowana. Ona już jest troszeczkę również podniszczona z racji tego, że jej miejsce wcześniej było zupełnie gdzie indziej. Było, już Wam pokazuję, było w tym miejscu, właśnie tutaj. Ona sobie stała. Tu jest zasilenie abisynki. Abisynkę mam na 9 metrów w dół. Lustro wody już jest na, można powiedzieć, teraz akurat była susza, ale jak nie było suszy, to tak już na pół metra już było jakieś tam żyłki wodne pojawiały się, czyli na 9 metrach mam filtr abisynki. Tutaj też było zapytanie odnośnie węży, dlaczego mam 32 i 25. A więc 32 jest to wąż, który z abisynki zaciąga wodę. Tutaj na razie, tak jak wcześniej na filmikach pokazywałem, roboczo jest puszczony z prawej strony. On docelowo będzie tu pionowo i ładnie pompa będzie zabudowana. Tutaj jest wąż właśnie 32. Później jest filtr. Też tam był komentarz, że filtra nie mam albo nie został zauważony. Jest filtr dyskowy. Tak to wygląda. No i jedziemy dalej. Tutaj mamy zawór. Zawór, który uzupełniam ewentualnie. I teraz tak, istotną rzeczą, jaką tu chciałbym Wam powiedzieć, to mam 9 metrów, tak jak wcześniej wspomniałem, ten filtr, a całe zaciągnięcie, czyli metry do pompy, to jest około 21-22 metrów od tego filtra, tak? Czyli 9 metrów jest pionowo, później jest No ponad 10 metrów, plus minus oczywiście, no bo dokładnie ciężko jest tutaj określić, bo no to po łuku idzie tutaj również do pionu, także 22 metry, 9 to jest najważniejsze, tak? Idzie w ziemię, no a reszta to jest ta różnica, idzie do pompy, czyli w poziomie. I świetnie daje sobie radę. Na 3 elektrozawory daje radę również, ciśnienie też jest spore. Tutaj wam, aha, tam jeden mam zupełnie zakręcony, dlatego że mam posianą trawę i nie chcę, żeby mi ten zraszacz zmywał po prostu tą trawę. To jeden zakręciłem, ale na poprzednim filmiku, na poprzednich kilka filmików wstecz, jak robiłem test, no to widać, że wszystkie 5 zraszaczy chodzi z całkiem niezłym ciśnieniem, nie ma dużego skoku, spadku ciśnienia, także wszystko działa poprawnie. Dlaczego ja rozdzieliłem na 3? No dlatego, żeby tak pompa nie chodziła, bo docelowo będę miał jeszcze tutaj podłączony w międzyczasie, jak będę miał oczywiście ten czas, bo robię dużo innych prac, podłączę sobie właśnie ten sterownik przez ścianę. On będzie w kotłowni na ścianie, czyli tam taką, i tak mam takie centralę sterującą do wszystkiego tam będzie w zasadzie docelowo, czyli pełna elektronika łącznie z piec, alarm i tak dalej, i tak dalej. Sterowanie rolet również, bo też będzie dzień, noc. No a tutaj to, co mogę Wam pokazać, to właśnie jeszcze temat tej pompy, czyli już wystartujemy, pokażę Wam. Nie spada mi w ogóle, czyli przecieku nigdzie nie ma. Tak czy inaczej by tutaj spadało mi ciśnienie, ta woda gdzieś by tam wypływała. Cały czas jest 2,2. To jest po podlaniu, wyłączona pompa. A teraz Wam pokażę, jak jest pompa, jak ona się będzie pompowała i do ilu bara się napompuje tutaj. Też Wam pokażę. Aha, jeszcze zbiorniczek jest. Zbiorniczek jest 24 litry. No i w zupełności wystarczy. Ja to tak cykl chcę 20-minutowy dwa razy dziennie, czyli rano i wieczorem. Rano, żeby ta trawa mogła sobie przetrwać w takie gorące dni, a w nocy, żeby mogła sobie przez całą noc sukcesywnie pić tą wodę. A teraz Wam pokażę, jak to jest z spuszczeniem tego. Czyli tak, załączamy pompę.
Zraszacze wszystkie są wyłączone. Teraz sobie puścimy jeden zraszacz, który to będzie z przodu, czyli jeden będzie na razie chodził. Ten po prawej stronie. On dobija właśnie do tej trawy. Tutaj Wam pokażę, o co chodzi z tą trawą, dlaczego tamten zraszacz został odłączony. Chyba na poprzednim filmiku jest pokazane, że regulowałem go. Widzicie, tu jest trawka, nie chcę, żeby tamten zraszacz po prawej stronie. On wyskoczył, ale jest zakręcony i nie daje wody. Ten sobie chodzi, ale chodzi tak, jest ustawiony, żeby chodził do krawędzi tej trawy i na prawo, czyli tutaj jakieś no 50% tego, co ma do połowy, to z pewnością nawet przekracza. A teraz sobie puścimy jeszcze kolejne. Puścimy sobie środkowy zraszacz i środkowy chodzi. Mam nadzieję, że widzicie. Pompa dobije do 2,5. Teraz jakieś 20 sekund, do 20 sekund, bo tak 18-20 jest przerwy. I z powrotem jest. Tu mamy właśnie te dwa zraszacze. I teraz podłączamy sobie kolejne dwa. Jak widzicie, tutaj jest przerwa. Jak podłączę kolejno te dwa na końcu, to będziemy mieli cztery zraszacze. Tylko że pompa już wtedy będzie chodziła non-stop, żeby podać tą określony litraż wody. Już Wam pokazuję. No i tutaj teraz nam chodzą cztery zraszacze. Ja troszeczkę odejdę, Wam pokażę. Zobaczcie, pierwszy zraszacz. Nic mu ciśnienia nie zeszło. On podaje nawet dalej niż połowa. Ten drugi też 90 stopni nachodzi, czyli podlewa to, co zostało już podlane. Ten z prawej strony dochodzi prawie do środka. Tam jest chyba półtora tylko metra, półtora metra niepodlane. A środkowy, można powiedzieć, dobija aż do końca. Nie wiem, czy to dobrze widzicie.
Czyli ta trawa no jest podlewana naprawdę krzyżowo bardzo dobrze. A tamten podlewa cały ten kąt, ten 90 stopni z lewej strony. Ten tylko na razie nie chodzi, no ale już tłumaczyłem dlaczego. Zobaczcie, tutaj chwilę pochodziło. Ile tu jest wody.
To zraszacza.
Tam, gdzie jest ta trawka, no niestety by wszystko wypompowało. Ta trawa by niestety spłynęła w jakieś mniejsze, większe zagłębienia, czego nie chciałbym. Ta już sobie odbija na chodniku. Dobra, jedziemy dalej z tematem. Dobra, poczekam aż... O, wyłączyła się. Tak więc, tak jak mówiłem, 9 metrów pion. Łącznie wąż 32 jest na 22 metry. Tutaj mamy od tego już 25 puszczone do elektrozaworów. Tu linia kroplująca będzie podłączona. Całe będzie jeszcze cofnięte. Czekam aż... No, poczekam sobie teraz, aż skończy pompować. To Wam dopowiem. Dobra, już sobie może zakręcimy, żeby można było trochę więcej Wam powiedzieć. Listwa będzie oczywiście cofnięta. Tu będzie jeszcze wyciągnięte i będą dwie skrzynki na terenie. Też o tym mówiłem. No i tu zrobię porządek z tymi przewodami, bo jak cofnę, to muszę wydłużyć te tu tych kolanek. Teraz tak, kilka osób tam mi podpowiedziało, żeby jak najmniej używać właśnie tych kolanek, bo to spadki ciśnienia mogą być. Ja mam sporo tych kolanek, bo jest tutaj, tam jest po prawej stronie, tak jak wcześniej było wspomniane na komentarzu. Estetycznie to wygląda, ale spadki ciśnienia są. Nie wiem, nie znam się technicznie na tym. Jeżeli są i ktoś jest przekonany w tym, co pisze, no to ja mu wierzę. Głupot pewnie by nie pisał. Zresztą możecie to zweryfikować. Tak czy inaczej, no ja mam te kolana, nie będę teraz wyciągał i nie będę dużego węża wkładał. Tak już zrobiłem. To wszystko działa, to niech sobie działa. Co tu wiele mówić jeszcze.
No sporo tych filmików puszczę i puściłem dotychczas, tak więc jeżeli będziecie mieli jeszcze jakieś pytania, no to śmiało piszcie. Postaram Wam się jak najszybciej odpowiedzieć. Aha, jeszcze jeżeli chodzi o taśmę teflonową, też miałem tutaj podpowiedź, że w przeciwnym kierunku nawijamy ją niż jest gwint, tak żeby podczas przykręcania nie odkręcać tej taśmy, nie odwijać. Ja powiem szczerze Wam, nie będę tutaj ściemniał, nie wiedziałem o tym. Dopiero później, ale to już przy końcu zobaczyłem, że tak faktycznie jest. I nie wszystkie, ale trochę zrobiłem poprawnie. Ale to nieświadomie, tak więc to mówię jak jest. Nie mówię, że zrobiłem to tak jak powinno być. Tak czy inaczej nie ma przecieku, czyli wkręciłem w miarę mocno. I jeszcze jedna podpowiedź. 5-6 razy można owinąć taśmę wokół gwintu, na przykład calowego. Calowego czy niecalowego, ja na 5 razy owijałem i rewelacyjnie aż do uzyskania odpowiedniego obrotu, czyli na sztywno do tego miejsca mi się na przykład elektrozawór obrócił. Jeżeli bym jeszcze może owinął jeszcze raz albo dwa, to nie wiem, czy w tym momencie by było na maksa dokręcone, czy ten zawór nie byłby jakoś inaczej ustawiony. 5-6 owinięć to jest rewelacja już. Naprawdę super. O, tu mam nawet jakiegoś gościa, pajączka. Tutaj, nie wiem, czy widzicie. Jest sobie. Będzie tutaj kamyczek jeszcze. Na razie go nie montuję, no bo to wszystko jeszcze będę przerabiał. To już drugie przerobienie, bo tutaj dodałem właśnie kolejny ten układ, ale tak czy inaczej będę jeszcze to przerabiał, czyli będę cofał. Tu oczywiście będę musiał wykręcić nowy otwór. No ale co? Jak potrzeba, to trzeba przerobić. Nic nie ma łatwo, akurat nie jest to trudno zrobić. Tam tylko zawór zakręcam, odkręcam szybko złączki i tyle. Po to są szybkie, żeby szybko można było przeprowadzić tą akcję. No i tyle. Tak więc zachęcam Was do subskrypcji kanału. No i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.